Każdy samochód bez przerwy się z nami komunikuje. Używa do tego kontrolek, przeróżnych dźwięków, a nawet wibracji. W tym materiale spróbujemy wspólnie rozszyfrować ten specyficzny język, żeby lepiej zrozumieć, co właściwie nasz pojazd chce nam przekazać.
No dobrze, to uczucie zna chyba każdy kierowca. Ta jedna myśl, o nie, coś jest nie tak z moim autem, potrafi zepsuć nawet najlepszy dzień, prawda? Ale ten niepokój można, a nawet trzeba zamienić w pewność siebie. Wszystko sprowadza się do tego, żeby wiedzieć, na co zwracać uwagę.
Nasz cel jest naprawdę prosty. Chodzi o to, żeby przejść od bycia kierowcą, który martwi się na zapas, do bycia kimś, kto świadomie obserwuje i, co najważniejsze, rozumie swój samochód. To daje niesamowitą pewność siebie za kółkiem. Bo właśnie o to chodzi. Te wszystkie sygnały to nie są jakieś tam drobne niedogodności, które można zignorować. To są bardzo ważne komunikaty. Informacje o stanie technicznym pojazdu, których po prostu nie wolno lekceważyć.
Okej, zacznijmy od tego, co najłatwiej zauważyć, czyli od sygnałów wizualnych. To właśnie one zazwyczaj jako pierwsze dają znać, że coś się dzieje.
Spójrzmy na deskę rozdzielczą. Jej kontrolki działają trochę jak sygnalizacja świetlna, co bardzo ułatwia sprawę. Zielone albo niebieskie? Super, wszystko działa. Jakaś funkcja jest po prostu włączona. Żółte lub pomarańczowe? To już ostrzeżenie, że coś niedługo będzie wymagało naszej uwagi. A czerwone? No cóż, to sygnał alarmowy. Trzeba jak najszybciej, bezpiecznie się zatrzymać.
No dobrze, ale jest jeszcze ta jedna, absolutnie najsłynniejsza i chyba najbardziej tajemnicza kontrolka, która budzi najwięcej pytań. Tak, pora zająć się słynnym check engine.
Co trzeba wiedzieć o kontrolce check engine? Przede wszystkim to, że jest to ogólny alert, a nie jakaś konkretna diagnoza. To po prostu komputer pokładowy mówi nam: hej, jeden z czujników wykrył błąd, ale nie powie, o co dokładnie chodzi. To sygnał, że czas na dalsze dochodzenie.
Więc co robić? Spokojnie. Oto kilka kroków, które można podjąć od razu. Czasem przyczyna jest wręcz banalna, na przykład niedokręcony korek wlewu paliwa. Warto to sprawdzić. Ale jeśli czuć, że auto straciło moc albo silnik pracuje nierówno, no to już nie ma żartów. Wizyta w warsztacie staje się koniecznością.
Ale sama deska rozdzielcza to nie wszystko. Czasem warto zerknąć w lusterko wsteczne, bo dym z rury wydechowej to kolejne, bardzo cenne źródło informacji.
Każdy kolor dymu opowiada inną historię o tym, co dzieje się w silniku. Niebieski to znak, że silnik spala olej. Czarny? Prawdopodobnie mieszanka paliwowa jest zbyt bogata. A gęsty, biały dym, który nie znika nawet po rozgrzaniu silnika, to już poważny sygnał, który może wskazywać na problemy z układem chłodzenia.
Dobrze, przejdźmy od wzroku do słuchu. Teraz trzeba nadstawić uszu. Nietypowe dźwięki to często najszybszy sposób, żeby zdiagnozować usterkę mechaniczną. Trochę jakbyśmy badali samochód stetoskopem. Kluczowe jest to, by wiedzieć, czego właściwie słuchać.
Zacznijmy od dźwięku, który u każdego kierowcy wywołuje ciarki, czyli od tego okropnego, metalicznego tarcia podczas hamowania.
Słyszymy głośne tarcie albo metaliczny zgrzyt przy hamowaniu, to już nie jest ostrzeżenie, to sygnał alarmowy. To znaczy, że klocki hamulcowe są już kompletnie zużyte. Dalsza jazda w takim stanie jest po prostu niebezpieczna i na pewno doprowadzi do jeszcze droższych napraw.
Okej, teraz inny rodzaj dźwięków, takie, które często pojawiają się przy ruszaniu, przyspieszaniu albo zmianie biegów. Takie stukanie albo szarpanie, zwłaszcza przy ruszaniu, często wskazuje na problem z kołem dwumasowym. Co to takiego? W uproszczeniu to taki amortyzator dla silnika. Kiedy się zużyje, całe auto zaczyna odczuwać te nieprzyjemne wibracje.
I jeszcze jeden bardzo charakterystyczny dźwięk, tym razem dobiegający gdzieś z okolic układu wydechowego.
Taki dźwięk, coś na kształt świstu albo syku, często jest związany z układem wydechowym. Kiedy wkład katalizatora się uszkodzi albo zapcha, przepływ spalin jest zaburzony i to właśnie generuje ten specyficzny odgłos. No dobrze, przechodzimy do ostatniego zmysłu, dotyku. To, jak samochód się prowadzi i jakie wibracje przenosi na karoserię czy kierownicę, może być kluczem do precyzyjnej diagnozy.
Tutaj kluczowa jest lokalizacja, czyli gdzie te wibracje czuć. Jeżeli trzęsie się kierownica, zwłaszcza przy wyższych prędkościach, to na 99% problem leży w kołach. Jeśli pulsuje pedał hamulca, to niemal pewne, że winne są tarcze. A jeśli drży całe auto, cóż, wtedy problem może być poważniejszy i dotyczyć układu napędowego.
No dobrze, to na koniec zbierzmy to wszystko w całość. Stwórzmy taką prostą, łatwą do zapamiętania listę kontrolną dla każdego świadomego kierowcy. Jak widać, bycie świadomym kierowcą to tak naprawdę kwestia kilku prostych nawyków. Zwracanie uwagi na zmiany, rozumienie sygnałów i szybkie działanie. To jest właśnie klucz do bezpiecznej i, miejmy nadzieję, bezproblemowej jazdy.
I tak dochodzimy do absolutnie najważniejszego elementu, który dba o nasze bezpieczeństwo i żywotność samochodu.
Na koniec zostawmy sobie tę jedną myśl, która naprawdę daje siłę. Najlepszym i najnowocześniejszym systemem wczesnego ostrzegania w aucie nie jest żaden czujnik. Jest nim uważny kierowca. Taki, który potrafi słuchać i rozumieć, co jego własny samochód próbuje mu powiedzieć.